Sobie, natomiast ja bym, ja bym bardzo chciał, natomiast rzeczywiście w tej chwili, no, trudno mi powiedzieć na sto procent, bo jeszcze nie wiem, ale, ale wygląda na to, że istotnie jakby likwidacja tego, tej szczeliny w systemie medialnym, jaką stanowiliśmy, jest postanowiona i wykonywana. No to będziemy oczywiście gryźli mury imperium jako ze szczury i będziemy się, i pewnie skuteczniej się gryzie w, w grupie, więc, więc na pewno będziemy to robić. Pismo oczywiście jesteśmy w stanie redagować natychmiast, jest tylko drobny problem, potrzeba inwestora, który będzie miał tych jakieś paręnaście, dwadzieścia milionów, bo tyle trzeba na rozkręcenie tygodnika. Może mniej w tym wypadku, bo tytuł już jest trochę wylansowany i, i, i czytelnik, do którego się można odwołać. Natomiast no, problemem jest, to, to, to nie jest wolny rynek, to z czym my mamy do czynienia. To jest taka sytuacja coraz bardziej białoruska. To jest sytuacja, prawda, gdzie zupełnie świadomie już w tej chwili władza zastrasza ludzi. Zastrasza przedsiębiorców, żeby wiedzieli, że takich inicjatyw nie sponsorować. To, że, prawda, mamy tygodnik Uważam, że który ma sto czterdzieści tysięcy czystej sprzedaży kioskowej, bez żadnego pompowania jakimiś płytami, bez sprzedaży. A z drugiej strony mamy tygodnik Wprost, który, którego redaktorem naczelnym jest zdeklarowany lizus, żeby to ująć delikatnie.